W związku z sukcesem vlogu balkonowego 1 moi akcjonariusze zdecydowali o konieczności powstania vlogu balkonowego 2. I więc tu jesteśmy teraz. Jeżeli znowu będę buczał do mikrofonu, to przepraszam, nie robię tego specjalnie. Poinformowałem już akcjonariuszy, że ten pomysł ma swoje obciążenia, bo ja już nie mam o czym mówić za bardzo. Czyli co, wygadałem się o balkonie, a balkon to jest moja jedyna cecha osobowości ostatnio, więc może powiem o tym, co jeszcze upgrade'uję sobie na mieszkaniu. No to mogę powiedzieć, że nic, bo jestem spłukany. Spłukany, bo jakoś tak tydzień temu, kojarzycie ten moment z dorosłego życia, gdzie jest zajebiście. Nareszcie zaczynacie spinać koniec z końcem i macie już taką dobre już oszczędności i wszystko jest git, a później zaczyna was boleć ząb. To mnie zaczął napierdalać ząb. Mnie zaczął napierdalać ząb i poszedłem po tygodniu, bo myślałem, że mi przejdzie, po 2 dniach nie przeszło. Po tygodniu poszedłem do stomatolożki i stomatolożka mi powiedziała, no ósemka do wyrwania. A wiesz co, chłopie, najlepiej to jakbyś wyrwał wszystkie, bo wszystkie są do wypierdolenia. Ja mam na to, no to dzięki za info. I umówiłem się na niedzielę, bo w niedzielę są stomatolodzy, to już dzień święty trzeba święcić wyrywaniem zębów. No i poszedłem i wyrwałem sobie 2 ósemki stąd. I przez jakieś kilka dni byłem jak spuchnięty J.D. Vance. Ale teraz już tego nie widać za bardzo. Nie, nie jestem spuchnięty. Aż tak. No i ogólnie wyglądałem jak śmieć, kurwa, bo w ogóle jeszcze niedogolony byłem, oby, kurwa, spuchnięty taki i tak miałem łazić do roboty, ja nawet do kolegi z pracy mówiłem, chłopie, zastąp mnie, bo ja się nie mogę tak pokazać przed ludźmi, ja nie mogę się uśmiechać, ja nie mogę gadać, bo jestem spuchnięty po prostu, ja nie chcę się tak pokazywać między ludźmi. Pada teraz deszcz. I nie wiem, czy wy to będziecie słychać, czy to będzie przeszkadzać przede wszystkim.
Możliwe. No wyrwałem, zapłaciłem 1400 zł. To nie jest tak, że nie mam nic, <laughs> ale wiecie, nagle się okazuje, że muszę sobie jeszcze kupić leki na ADHD, miałem to zrobić dzisiaj, już nie zdążę. Już chuj. Kurwa, miałem to zrobić dzisiaj, no dobra. Era bez leków na ADHD. Tak, będzie rozsądnie teraz. Bez leków. Nie, nie. No, miałem sobie kupić leki, nie kupię sobie w najbliższym czasie. Chyba że coś się zmieni. Wiecie co? Mogę wam namalować portret za 100. Jeśli chcecie. Portfolio w opisie. Muszę się zacząć kurwić za pieniądze po prostu. Za stówę bym się skurwił. Zorientowałem się, że teraz jak mam taki ładny widok, bo ja widzę w kamerze, że za mną jest taki piękny widok, że ja chcę się odwrócić od razu i popatrzeć. Tylko że jak popatrzę, to pewnie nie słychać, co mówię. Which way, Western Man? Też macie tak, że przez większość swojego życia nie byliście w stanie powiedzieć, że kogoś nie lubicie. I zazwyczaj mówiliście o kogoś, kogoś szczerze nienawidziliście, że jest spoko, że lubicie go na swój sposób. Może ma jakieś minusy, ale idzie się polubić. Ja tak miałem przez większość życia. I w sumie niedawno się nauczyłem, żeby powiedzieć: nie lubię cię, nie chcę się z tobą zadawać. I to nie jest nic złego, bo nie musisz się lubić z każdym i nie każdy cię musi lubić. I to też nie jest fizycznie możliwe, żeby cię każdy lubił. To nie jest jakiś wymóg, że ty musisz kogoś lubić. Nie. Jak kogoś nie lubisz, to chuj. Ktoś cię nie lubi? Wypierdolone. Masz innych ludzi. Po chuj ci on. Więc nie wiem, może 3 lata temu nie byłbym w stanie wskazać ludzi, których bym nie lubił. Ale teraz? Ludzie. Ile ja mam kurwa wrogów. Musiałem sprawdzić, czy na pewno mam 10 palców. Nie no, w chuj. W chuj palców, w chuj wrogów. Teraz już łatwiej mi jest powiedzieć, kurwa, nie lubię cię. I nie wiem, czasem trzeba się po prostu nauczyć, żeby zgłaszać swoje potrzeby. Moja potrzeba? Nie chcę cię widzieć. Nie chcę się z tobą zadawać. Vamos. To jest piekielnie dobra kawa.
Czy ja mogę pić kawę po wyrwaniu ósemek? Minęło już 6 dni. Ja jestem po prostu w absolutnej remisji. Jestem w absolutnym już post-war, post-wyrwanie era. I to już są lata po wojnie, tak? Ja dochodzę do siebie. Nie zapomnę tego doświadczenia nigdy. Ja wyrwałem tylko dwie. Dwie naraz. I historia tego, dlaczego wyrwałem akurat dwie ósemki. No generalnie mi stomatolożka już powiedziała, że najlepiej jakbyś wyrwał, no ta jedna cię boli, to ją wyrwij, a ta druga, co jest nad nią, no to ona się w sumie do niczego nie nadaje, to jest dodatkowy koszt i w sumie lepiej, żebyś się jej pozbył. A ja później mówię tam znajomym, że kurwa, stomatolożka chciała mnie wkręcić dwa zęby, <laughs> ale nie stać mnie na to. Nie, nie, nie. A później siadam tam po prostu, siadam na tym fotelu już u chirurga i gościu mi mówi, no to może jednak dwie, no bo w sumie po chuj ci ta druga, ja mówię okej. I wyrwał mi dwie. I to trwało komicznie szybko. I to był dzień wyborów i ja później jeszcze nie spuchnięty. Jeszcze nie wiedziałem, co mnie czeka. Poszedłem sobie na wybory, zagłosowałem se, uciekłem. Pierwszy raz zagłosowałem w Krakowie, a nie w swojej mieścinie. Ja się nawet cieszę. Za niedługo będzie druga tura. Nie wiem, czy ja to zmontuję do drugiej tury. Chcecie moją rekomendację wyborczą? Głosujcie. Poza tym tworzę mniej, mi się wydaje. Oh shit. Znaczy, kupiłem sobie ostatnio telewizor. I telewizor to było moje takie oczko w głowie przez jakiś czas, bo to nie jest taki normalny telewizor, tylko to jest telewizor a la twoja babcia. Tak, ponieważ zobaczyłem, jak jakiś gościu z Atlanty był w stanie sobie kupić no masę po prostu starych telewizorów, podłączyć je do kamery i one pokazywały. I to było zajebiste i stwierdziłem, ja chcę mieć coś takiego w domu. I zrobię, no i mamy to teraz w domu i to nie działa na razie, bo nie kupiłem kabli do tego. Zorientowałem się, że ta fiksacja jest spoko, ale jednak trzeba mieć priorytety, a moje priorytety są takie, żeby się kurwa wziąć za siebie i przygotować się na studia, bo będę aplikował na studia. Trzeci raz w życiu. Bo rok temu aplikowałem na studia, a się nie dostałem. Aplikowałem na digital design na Ukenie i się nie dostałem, bo przejebałem egzamin, ale wróciłem teraz z tym doświadczeniem i może mi się uda. Ale żeby mi się udało, to muszę kurwa pracować.
No bo to jest w ogóle, to jest ten wymarzony kierunek mój. Że ja uwielbiam digital design. Cokolwiek to znaczy. Nie wiem. No i tam trzeba po prostu skonstruować portfolio. Portfolio to chyba nie będzie taki duży, nie wiem, musiałbym zacząć najpierw robić portfolio, żeby zobaczyć, czy to będzie taki duży problem. Odpadłem na egzaminie, więc bardziej się egzaminu obawiam. Dzisiaj jeszcze jakiegoś posta muszę wrzucić. Kurwa, mam tyle pomysłów, że rzadko je kiedy realizuję, ponieważ nakład pracy mnie przerasta czasem. I w sumie jak sobie nie... I rzadko z tych pomysłów coś dochodzi do skutku, co mnie boli. Na przykład jak patrzę na swojego Instagrama, to są na przykład głównie nie autorskie rzeczy, tylko jakieś, no widzę zdjęcie i maluję co widzę. Jakiś tam na swój pokrętny sposób. Albo uczę się czegoś. Uczę się jakiegoś... Albo studiuję jakiś portret, coś tam guściem. Ale rzadko coś swojego, bo to wymaga w ogóle większego nakładu wyobraźni. A szkoda. A szkoda. A szkoda po prostu. Yo. No i kurwa. A chciałbym robić dużo. I mogę to robić. I to jest w tym wszystkim najlepsze, że zawsze jak sobie mówię, że chciałbym coś tam, coś tak szuram sobie nogami, to okazuje się, kurwa, przecież może to zrobić od tak. I ja myślę sobie, ty faktycznie. Ej. Dlatego ja nie lubię narzekać za długo. Ja nie narzekam ludziom, że chciałbym zrobić coś tam, ale coś, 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 coś. Nie lubię tego robić już teraz, bo kiedyś robiłem, bo szybko się orientuję, przecież kurwa mogę to zrobić. To zrób to. Zazwyczaj to robię. Albo nie. <laughs> Jest 50% szans. Zależy od humoru. Boję się, że ten film nie będzie miał... Znaczy mi nawet... Ja robię to dla siebie. Robię to też dla was. Ale głównie robię to dla siebie. Że to nie osiągnie jakichś wyświetleń. Czy ja to robię dla wyświetleń? Gdybym to robił na wyświetleń, to bym wyskoczył teraz z tego balkonu. A nie mogę tego zrobić. Z trzech powodów. Powód pierwszy, ta siatka mnie kosztowała bardzo dużo wysiłku, żeby zamówić gościa, <laughs> który ją założy. Po drugie, zrujnuje mi to plan dzisiejszego dnia. Idę do teatru dzisiaj, bo wiecie, jestem kurwa elokwentnym gościem. Powiedzmy. Nie. Idę do teatru pierwszy raz od 20 lat, bo stwierdziłem, że czemu nie? Dawno nie byłem. Ja kurwa do Groteski, może zanim ją przesuną gdzieś w jakieś inne, mniej ikoniczne miejsce. Teatr Groteska dla ludzi spoza Krakowa to jest teatr ikona. Ja tam chodziłem głównie jak byłem dzieciakiem.
I to miejsce jest, jak jesteś dzieckiem, jest absolutnie wyrwane po prostu z jakiegoś snu. Bo, nie wiem, jakieś smoki ci wiszą pod sufitem, to wszystko jest takim starym w ogóle, to wszystko jest takie magiczne po prostu. A pierwszy raz widziałem Mistrza i Małgorzatę w teatrze. I dla mnie to było takie: oh my god, I get it now. No i przestało padać. Przestało padać. Szybko poszło. Co ja bym chciał ze sobą zrobić? Nie wiem, chciałbym teledyski robić. Sobie orientuję się, czy wy też tak macie? Że słuchacie muzyki i sobie macie tam w głowie jakiś teledysk, jak to wy. To ja bym chciał coś takiego zrobić. Sam własnymi rękami. A nie, że się spromptuję. Gdzie jest przyjemność w promptowaniu? Nie wiem. To pytanie nie do mnie. Już zadajcie to pytanie komuś, kto odczuwa z tego przyjemność. No i co? O, w mieszkaniu. No, telewizorek sobie kupiłem. A, no i on nie działa na razie. Zbieram też plakaty. Tam do przedpokoju. Lampki jakieś powiesiłem. To jest trochę ryzykowne, jak sobie o tym pomyślę. Ja nie mam jeszcze przedłużonej umowy na to mieszkanie. Muszę się tym też zająć. I co jeżeli, bo ta kamienica nie jest w najlepszym stanie. Czasem sobie myślę, a co jeżeli by coś tam po prostu wybuchło? Jakiś zbiornik gazu, powiedzmy, i zrobił takie. Ja bym zrobił? Po prostu bym umarł. Albo nie wiem, albo to w ogóle by runęło. I to bym powiedział, chuj. Ale wtedy czułem się dobrze. No regrets. Cieszę się, że to wtedy zrobiłem dla własnego samopoczucia. Ja znam, jakby coś wybuchło, to bym się nie przejął tym. To znaczy miałbym takie ola Boga. Wszystkie moje dobra zostały zniszczone. Ale nie żałowałbym, że kupiłem to wszystko. Się tym zająłem. Ładna zielona ściana. No i wiecie, jaki jest problem z kawą? Szybko się kurwa kończy. O, sorry. To jest ten zasadniczy problem. Dawno nie pisałem. W ogóle na tym kanale chciałem robić ścianki world buildingowe. Nie mówiłem wam o tym, ale mam hobby takie, że sobie maluję mapy i wymyślam sobie historię i piszę opowiadania fantasy. I to jest coś, co mam od dzieciństwa. Tak, taka pasja. I chciałem sobie, w sumie zrobiłem nawet scenariusz czegoś takiego. To mógłbym zrobić w najbliższym czasie. Dla siebie. Może komuś by się spodobało, jakbym odpowiedział jakiejś postaci fantastycznej ze własnego świata. Lubię eskapistyczne fantazje, cóż mogę powiedzieć. A kto nie lubi w sumie? Pewnie ty.
Nie mówię do ciebie, nie mówię do ciebie, tylko mówię do tej jednej konkretnej osoby. Bo się wydaje, że na 15 osób jest ta jedna osoba, do której nie kieruję tych słów. Dajcie znać w komentarzu, czy to nie wy, czy to ty. Gdzie jest kamera? Tu. Tu. Tu się chyba patrzę, nie wiem. To mógłbym zrobić. No a poza tym co? No w pracy jest... Co, wiertara, okej. A poza tym w pracy, no git, tutaj są jakieś kurwa oparzenia 5. stopnia, od ekspresu, od kawy, skurwiały jest strasznie. Idzie okej. Mam czwartą osobę w robocie, więc jest chill. Dobra, fajna praca. Tylko chcę więcej. <laughs> Chcę więcej, chcę drugiej pracy. Chcę więcej mamony. Mogę wam namalować portret za stówę. Wydrukować go sobie możecie. Możecie się pochwalić, że kupiliście u internetowego amatora artysty portret. Ale nie chwalcie się rodzinie, bo nie spojrzą na to dobrze. Szczególnie no, portrety mogę zrobić wam naprawdę okej. Na żywo wam mogę zrobić, jeśli chcecie. Call me. Call me. Ostatnio też zaczynają mi się pojawiać na głównej inne vlogi. Okazuje się, że mnóstwo ludzi robi vlogi w moim wieku. Mówię to jakby w moim wieku. Am I old now? Am I old now? No, Czemu to ma energię jakby w moim wieku? Jakbym był jakiś turbo stary. Jestem stary. Nie aż tak stary. Chyba. Jakaś rozmowa się dzieje, nie wiem o co, ciekawe, czy ją usłyszycie. Bo ja nie wiem, co usłyszycie. Działa, w ogóle działa. No. Mnóstwo vlogów mi wyskakuje, no ale to są vlogi typu łażenie, robienie, że get the fuck out of here, stupid fucking fly. Vlogi typu łażenie, gdybanie, filozofowanie, robienie i tak dalej. Nie sposób się porównywać, bo to też jest taki typ kontentu, co myślę sobie, może fajnie się ogląda, ale nie wiem, czy bym chciał tak robić, bo ja się najbardziej czuję komfortowo tak, jak se siedzę. Pierdolę. Pierdołę. No bo mi się wydaje, że na przykład bym zdobył większą widownię, jakby coś się działo, jakby coś ciekawego było tutaj, coś, z czego ty mógłbyś coś wynieść. Okej.
Niech inni się tym zajmą. Może kiedyś. Może kiedyś będę łaził, ale i robił rzeczy, ale moje życie wygląda tak, że ciężko by mi to było uchwycić. Bo ja mam momenty chaosu i momenty spokoju. I w momentach chaosu nie jestem w stanie nagrywać siebie. W momentach chaosu jestem wszędzie. W momentach spokoju jestem z wami. Odzew po ostatnim filmie był taki duży, takie oh shit, this is doing numbers, że byłem przeszczęśliwy. Byłem szczęśliwy. Dużo endorfin. Jeżeli jest jedna osoba, która się zastanawia nad vlogowaniem, to mówię jej teraz, jeżeli to ogląda, rób to. Fajne. Fajne. Chyba dopóki ktoś mi nie napisze, żebym się zabił. Ale wiecie co? Mogę to zignorować, tego typu komentarze. Mogą być dla mnie kompletnie niewidoczne. No, zobaczyć w sumie, chuj. Wiesz co? Nie zabiję się. Chyba mnie zbanuje YouTube, jak to powiem, więc będę musiał to wyciąć. Odżyw się. To nie wiem, unalive. Odżyw chyba, no. Nie wiem, ale ładnie jest na zewnątrz. Jestem na zewnątrz. Oh shit. Muszę aplikować na studia. Mam nadzieję, że mi się uda dostać. Bo ja nie wiem, nawet coś artystycznego mi się wydaje. No bo co, myślałem, żeby iść na AGH, żeby, nie wiem, łazić na wykłady Krzysztofa Maja, ale kurwa, chuj, mogę iść nawet teraz i nikt by się nie zorientował. Nikt by nie kiwnął palcem. Wyobrażam sobie, że jest jeszcze tyle do zrobienia. I nawala mnie to takim optymizmem, że ja nie mogę. Mi się wydaje, że nie ma co wyczerpywać wszystkich tematów na ten jeden film, więc jako że się rozpogodziło, myślę, że wydaje, że to jest dobre zamknięcie. Także dla tych, co wytrwali, dziękuję, jesteście wielcy. Dla tych, co nie wytrwali, zrobiliście, co mogliście. I życzę wam miłego dnia. Elo.